Mural jest przepiękny i cieszę się bardzo, że powstał tu w Gdańsku. Olek był bardzo silnie związany z Trójmiastem, często bywał w Gdańsku. Gdy opłynął Bałtyk w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, właśnie przez Towarzystwo Żeglarskie, tu w Gdańsku, otrzymał statuetkę Konrada. Było to bardzo duże wyróżnienie, bo to wśród żeglarzy jedyny kajakarz. Jeszcze raz dziękuję bardzo, ten wizerunek jest fantastyczny, mówiła Gabriela Doba, żona żeglarza.
Choć mural upamiętniający naszego patrona Aleksandra Dobę można podziwiać od kilku dni, to w poniedziałek odbyło się jego oficjalne odsłonięcie. Odwiedziła nas Gabriela Doba, żona żeglarza. Malowidło o wymiarach siedemnaście na sześć siedemdziesiątych metra przez kilka dni powstawało na naszych oczach. To pierwszy taki portret-pomnik Aleksandra Doby w Polsce.